Bardzo serdecznie witamy. To jest pierwsza oficjalna konferencja prasowa Szymona Hołowni, nowo wybranego przed chwilą dosłownie marszałka Sejmu Rzeczpospolitej Polskiej. Mam zaszczyt tę konferencję poprowadzić. Od razu, zanim oddam jeszcze Szymonowi Hołowni głos, powiem, że mamy bardzo niewiele czasu na tę konferencję z uwagi na to, że zaczyna się równo o szesnastej posiedzenie Senatu, na którym musimy być, więc proszę pozwolić, że później będę niestety ograniczać nieco ilość pytań. Bardzo proszę, Szymon Hołownia.
Drodzy Państwo, spotkanie po raz pierwszy w tej roli, ale zapewniam, że nie ostatnie, że tych spotkań i okazji do tych spotkań będzie więcej. Mam nadzieję na dobrą współpracę z Państwem. Otworzymy Sejm, otworzymy go i dla dziennikarzy, i dla obywateli, i dla organizacji społecznych, dla wszystkich tych, którzy chcieliby, żeby to znowu było miejsce spotkań i rozmów o Polsce. W, dzisiaj w planach Sejmu jest jeszcze określenie liczebności prezydium Sejmu, wybór wicemarszałków. Zakładam, że dalej w tym programie dzisiaj nie będziemy już w stanie z powodów czasowych pójść. Jutro zbierzemy się, tak zakładam, tak zaproponuje prezydium Sejmu jeszcze raz, pewnie w godzinach popołudniowych, żeby dokonać kolejnych czynności opisanych w Konstytucji i w regulaminie Sejmu, ale jak znam życie, nie wyczerpiemy znowu w tych rzeczy, które są do zrobienia, a więc wzorem też poprzednich kadencji posiedzenie najpewniej zostanie odroczone do połowy, nie do połowy, tylko do początku przyszłego tygodnia, tak żebyśmy mogli dokonać między innymi wyboru Trybunału Stanu i zrobić inne rzeczy, które są naszym obowiązkiem na pierwszym posiedzeniu Sejmu. Chcę Państwa też poinformować, że w międzyczasie odbyłem rozmowę i z panią minister Kaczmarską, i z panem komendantem Straży Marszałkowskiej. W, oni skontaktowali się z policją, ja wydałem panu komendantowi Straży Marszałkowskiej polecenie sporządzenia odpowiedniego pisma. To pismo za chwilę trafi do Komendy Stołecznej Policji. Spodziewamy się, że dzisiaj w nocy barierki otaczające do tej pory Sejm spod Sejmu znikną, choć już zostały przez policję odbezpieczone, w, rozmontowane. Ta, ta procedura powinna za chwilę ruszyć. Ja za chwilę wezmę udział w inauguracyjnym posiedzeniu Senatu, złożę kwiaty pod tablicami upamiętniającymi ważne wydarzenia z historii Polski, z życia Sejmu. No i później wracamy na salę plenarną. Mam nadzieję, że sprawnie pójdzie nam wybór prezydium, bo skoro jest już izba, bo są zaprzysiężeni posłowie, to jeszcze teraz brakuje prezydium i komisji, żebyśmy mogli w sposób normalny procedować ustawy i zacząć w Sejmie dziesiątej kadencji pracę. Jestem bardzo wdzięczny za to, co przed chwilą na sali sejmowej się wydarzyło. Słyszałem też głosy wielu malkontentów czy powątpiewających w słuszność dokonanego przez Izbę wyboru, ale moja czułość, cierpliwość i otwartość nie będzie miała granic. Postaram się przekonać również ich, że ten Sejm jest naszym wspólnym miejscem i wspólnym zadaniem. To tyle ode mnie na wstępie. Może ze dwa pytania, bo naprawdę marszałek senior czeka. Musimy iść złożyć kwiaty.
Fakty T V N.
Taką uchwałę sam proponowałem. Spodziewam się, że będziemy mogli podjąć ją szybko, może nawet na pierwszym posiedzeniu Sejmu, gdy będziemy dokonywali wyboru Trybunału Stanu i będziemy ustalali skład najważniejszych instytucji państwowych. Natomiast jeżeli chodzi o te projekty, o których złożenie zapowiedziała Lewica, one będą mogły być procedowane w momencie, w którym ukonstytuują się komisje sejmowe. Nie da się procedować projektów ustaw bez komisji. A więc mam nadzieję, że szybko będziemy w stanie wyłonić sejmowe komisje i wtedy bez zwłoki, z odpowiednią procedurą, po odpowiednich sprawdzeniach, wszystkie projekty, które będą spełniały warunki legislacyjne, będą procedowane. Tak jak powiedziałem to przed chwilą na sali plenarnej, nie wiem, czy Państwo widzieli, czy może nie, ale gdybyśmy mogli to symbolicznie ograć, to pewnie byśmy to zrobili. Zobaczylibyście Państwo tutaj ekipę przeprowadzkową, która wyprowadza z gabinetu marszałka Sejmu potężnych rozmiarów zamrażarkę. Zamrażarki już w tym Sejmie nie będzie.
Pan redaktor, bardzo proszę.
Tak, będą konsultacje, będą konsultacje społeczne jako zasada, będą wysłuchania publiczne częściej. Będziemy starali się Sejm otwierać na wszystkie możliwe sposoby, żeby obywatele rzeczywiście, a nie tylko politycy mogli zabierać w nim głos, bo od tego on jest i do tego został powołany i po to jest w tym pięknym miejscu Warszawy, żebyśmy tutaj rozmawiali, a nie przemawiali do ludzi, mówiąc im, jak mają żyć i co mają zrobić.
Panie marszałku, po pierwsze, czy poprze pan kandydaturę Elżbiety Witek na wicemarszałka, a po drugie, czy Konfederacja będzie miała swojego wicemarszałka?
Pan redaktor.
Czekamy wciąż na ostatnie, na ostatnie uzgodnienia pomiędzy wszystkimi partiami Koalicji Demokratycznej. One się będą odbywały w tych przerwach, kiedy ja też będę miał inne zajęcia związane z moją nową funkcją. Natomiast ja w tej sprawie wypowiadałem się już wiele razy i mówiłem, nadal stoję na tym stanowisku, uważam, że prezydium Sejmu powinno być zwiększone o jednego wicemarszałka, tak żeby każdy klub w tym Sejmie miał możliwość wprowadzenia tam swojego przedstawiciela. Natomiast co do samej kandydatury pani marszałek, pani poseł Witek, ja mam poważne wątpliwości co do tego, co do tej kandydatury. Jeżeli zostanie zgłoszona, no to ja te wątpliwości z całą pewnością wyrażę w taki sposób, w jaki wypada to zrobić również nowemu marszałkowi Sejmu. Natomiast jeżeli chodzi o głosowanie całej Koalicji Demokratycznej, bardzo bym prosił o to, chcemy, żeby było zgodne, żebyście dali nam Państwo czas na dokonanie tych ostatnich uzgodnień, dlatego że sytuacja jest dynamiczna. Nie spodziewaliśmy się kandydatury pani Elżbiety Witek na marszałka, ona była, to też trochę zmienia całą tę geografię polityczną dzisiejszego dnia, ale to już za parę godzin.
Bardzo dziękujemy.
Czyli, bo mówił pan jeszcze tylko...
Musimy już
Ostatnie pytanie, dobrze? Bo naprawdę... Dobrze, to ja...
To, to jeszcze pan.
Tak.
To ja dopytam, panie marszałku, bo rozmawiałem przed chwilą z szefem klubu PiSu i z panem Jarosławem Kaczyńskim. Oni mówią, kandydat jest jeden, Elżbieta Witek. Czy zgodzi się pan na to, żeby jeden klub pozostał bez swojego, największy zresztą klub, pozostał bez swojego y, wicemarszałka, bo na to się zanosi, że jeśli nie...
To nie jest decyzja marszałka Sejmu, to jest decyzja ugrupowań, które zasiadają w parlamencie. Ja jestem już teraz w trochę innej roli. To Sejm zdecyduje. Zdarzały się przypadki w historii Sejmu, to był marszałek Ujazdowski, to były inne przypadki, kiedy stanowisko w prezydium Sejmu pozostawało nieobsadzone nawet przez kilka posiedzeń kolejnych Sejmu. Więc zobaczymy, jak będzie. Na pewno jest tak, że Prawo i Sprawiedliwość ma absolutne prawo do swojego przedstawiciela w prezydium Sejmu. Nikt tego prawa kwestionować nie zamierza i nie będzie, z tego co się orientuję. Natomiast jeżeli pojawią się wątpliwości co do konkretnych osób mających zajmować to stanowisko z tego czy innego ugrupowania, posłowie mają prawo i obowiązek dać temu wyraz w głosowaniu.
Zapytam jeszcze pana o ten pana słuch społeczny, bo jak się pan zapatruje, znaczy kobiet, Lewica złożyła dwa, czy złoży dwa projekty ustaw aborcyjnych.
Bardzo dziękuję.
Czy myśli pan, że klub Trzeciej Drogi może któryś z tych projektów poprzeć?
Teraz proszę już rozmawiać z szefostwem klubu Trzeciej Drogi. Ja jestem w trochę innej roli od dnia dzisiejszego. Od strony marszałka Sejmu mogę powtórzyć tylko to, co już mówiłem pani redaktor. Wszystkie projekty, które będą spełniały warunki legislacyjne, będą procedowane zgodnie ze swoją kolejnością. Natomiast żeby się to stało, muszą ukonstytuować się komisje sejmowe. Jak są komisje sejmowe, wtedy można procedować ustawy. Będziemy się starali zrobić wszystko, żeby one szybko się ukonstytuowały.
Szybko, w tym tygodniu?
Bardzo dziękujemy, bardzo
Dziękuję bardzo. W tym tygodniu moim
W tym...
dziękujemy.
zdaniem nie ma szans. W tym tygodniu ukonstytuują się może dwie, trzy komisje. Natomiast y, zrobimy y, kontynuację tego posiedzenia w przyszłym tygodniu, ale pozwólcie proszę porozmawiać mi o tym najpierw z prezydium Sejmu, które dzisiaj zostanie wyłonione, bo to będzie nasza wspólna kompetencja. Dziękuję Państwu bardzo.
Bardzo dziękujemy.